Taki piękny wieczór. Chwila, gdzie nie pada. Tylko się takie momenty wolne na spacer podkrada, kiedy nie pada, bo przecież jak zwykle lubi padać. No niestety takie mamy pogody. Okres taki beznadziejny, taki pogodowy. No jest popsuta pogoda zazwyczaj i po prostu no tak się dzieje, jak się dzieje. No ale za to nic nie możemy. Tak już jest. Musimy się z tym zgodzić, że musimy przejść tą brzydką pogodę jakoś i przetrzymać to, że tak pada.
I ona się tak przestraszyła, bo ona chyba nie wiedziała, że już stanęli, nie? Coś takiego, bo spała.
I chłodno się robi.
No i walnęła gdzieś nogą czy czymś.
Chłodno. Chłodno już pewnie jesienne dni takie będą. Zaraz będzie więcej takich jesiennych dni. No niestety. No co zrobić? Tak już jest. Na to nic nie możemy. My możemy najwyżej wybrać sobie, że w deszczu nie idziemy na spacer i tyle. Także takie wolne chwile są tylko, żeby gdzieś tam podkraść sobie ten wolny czas, żeby skorzystać troszkę chociaż ze świeżego powietrza, bo
I to nie było nic trudnego do sprawdzenia.
tak to się siedzi bez przerwy w murach i cóż, tak to już jest. No co zrobić, tak już jest. Ach, pogoda jak pogoda. Akurat się udało, że na spacerze jestem, mam wolną chwilę, proszę bardzo. Jak zwykle z towarzyszem psim. No co ja na to poradzę, no. Z psem trzeba wychodzić na dwór. Jak się ma psa, to trzeba z nim wychodzić.
Żeby nie nabrudził w domu. Wieje, troszkę wiatru jest, no ale cóż. To, że wiatr, to jeszcze nic. Dobrze, że nie pada teraz. To ja mogę troszkę dłużej pospacerować z psem, bo tak to zawsze trzeba szybko, szybko i wtedy pies nie zdąży porządnie się załatwić. Znaczy zdąża, ale to nie jest takie... Zawsze się spieszymy już do domu. A tak to można troszkę dłużej pobyć na dworzu. O. No i tak to jest. Wykorzystujemy troszkę chwil wolnych. Wiem, że mało filmów nagrywam ostatnimi czasy na YouTube. Wiem, przyznaję się szczerze, że było mało, stosunkowo mało filmów na YouTubie, na moim kanale. Już pomijam psa, pomijam wszystko, ale też miałam swoich, mam wiele swoich rzeczy. Jak zwykle zresztą, zawsze mam coś i czasem są takie dni, że wcale nie ma u mnie filmów na kanale i trzeba zawsze jak zwykle troszkę czekać. No ale co zrobię? Najpierw muszę swoje sprawy pozałatwiać, żeby mieć chociaż chwilkę wolnego czasu, swoje prywatne. I dlatego filmy czasem są częściej, czasem jest mniej tych filmów, czasem jest więcej, bo ja czasem jeden za drugim. Jak nadaję, to jeden za drugim leci. Chodź tu, chodź tu. Było do psa. W każdym bądź razie czasem wrzucam to jeden za drugim i się wtedy napiętrza, ja wiem. Ale to jest dlatego, że chcę zawsze nadrobić zaległość z momentu, kiedy nie nagrywałam, powiedzmy tam, nie wiem, przez tydzień czasu, przez 5 dni, przez okres 7 dni, przez okres 3 dni i wtedy <coughs> <coughs> Nadaję jeden za drugim. Sorry za mój kaszel, ale troszkę jakiegoś dziwnego kaszlu mnie dopadło. Ale to przechodzi. Miałam gorszy. Miałam taki gorszy, jakąś grypkę podłapałam. Nie wiem z jakiego powodu ostatnimi czasy i wówczas też nie nagrywałam filmów tak, żeby z sobą nagrywać, czy podczas spaceru, bo nie chciałam tak chrypić, bo takiego chrypienia, coś takiego, no to raczej nie sądzę, że przyjemnie by się słuchało, więc wolałam odczekać i najpierw wyleczyć gardło, żeby móc nagrywać po prostu, żeby się przyjemniej słuchało, a nie takiego chrypania. Bo nie wyobrażam sobie chrypiąc nagrywać film i potem to jest takie mała ilość wyświetlalności i tak dalej. No ale mniejsza z tym. W każdym bądź razie na szczęście mamy jeszcze taką pogodę, że możemy sobie pozwolić na takie dłuższe spacery, nawet wieczory. Całe szczęście są jeszcze na tyle fajne, że można nawet pobyć sobie na zewnątrz albo pospacerować, gdzieś się przejść czy coś. Ale to też tak łapiemy takie chwile, kiedy nie pada, bo zapewne o tej godzinie mamy godzinę 21 i jak znam siebie, to o tej godzinie już by mnie nie było na dworzu. Gdyby padało. Nie byłoby nas po prostu, choć nie byłoby nas tu. Siedzielibyśmy w domu i nagrywałabym byle co. Oczywiście, że film by wpadł jakiś, ale wpadłoby jakieś byle co ode mnie, taki jakaś tam beznadzieja. A nie chciałabym tak często nagrywać takich beznadziei, które mają małe wyświetlalności w stosunku do tego, co ma lepszą wyświetlalność. Więc wolę tak nagrać troszkę ze spaceru. Troszkę ze spaceru mam okazję nagrać wieczornego.
A co nam szkodzi? Troszkę połazić. Troszkę połazić, rozejrzeć się, co się dzieje w okolicy. Musimy też zobaczyć, co, jak to się mówi, co w trawie piszczy. Nie? A raczej co na dworzu piszczy. Takie przysłowie jest, że się mówi, a idziemy na zewnątrz zobaczyć, co w trawie piszczy. Zawsze mamy na myśli ogród, albo jakiś park, albo jeszcze coś, jakieś coś związane z zielonością. Ale jak się mówi o mieście, czy nawet o swojej okolicy, dzielnicy, no to się mówi. Można to nazwać sobie jakkolwiek, ale trochę trzeba... Chodzi o to, żeby nie cały czas... Mnie chodzi o to też, żeby nie cały czas patrzeć na ten wirtualny świat. Żeby nie żyć tylko wirtualnym światem, lecz światem żywym. Dlatego łapię okazję, że też chcę zobaczyć, co w okolicy. Przy tej okazji kręcę film i co tam. Chwilą wolną. Chwilą wolną się troszkę trzeba nacieszyć, troszkę wieje, troszkę dmucha. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Może nie przygłuszy ten wiatr. A jak przygłuszy, to trudno. Nic takiego ważnego nie mówiłam. Tu będzie budynek w okolicy. No tak. I na razie na tyle. A już widać dźwigi.
Nie wiem, czy ten film będzie udany, czy nie będzie udany. Może będzie. Raczej pewnie będzie znowuż słaby, no ale dobra, coś tam opowiedziałam co nieco. Tak sobie troszkę pogadałam. Troszkę na luzie, o wszystkim i o niczym. No i cóż, i do kolejnego razu. Może się uda lepszy jakiś film nagrać w dzień. Znowu coś zobaczę, to znowu coś nagram. Do następnego razu.